Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie, a właściwie dzisiaj dodatek do dania, bo przygotujemy tahinę, czyli pastę tahini z ziarna sezamowego. Przy okazji robienia hummusu wspominałam, że można robić taką domową tahinę. Prosiliście bardzo mocno o pokazanie, jak robię taką pastę, więc proszę bardzo, oto ona. Jeśli Wam się spodoba lub jeśli nie możecie kupić gotowej, a chcecie akurat ją do czegoś wykorzystać, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam. To będzie bardzo podstawowy przepis, taki bazowy, prosty. Wiem, że na rynku istnieją różne mieszanki pasty tahini z przyprawami, z różnymi dodatkami, na przykład z miodem, ale ten przepis jest taki zupełnie bazowy i mam nadzieję, że Wam się przyda. Na przykład do robienia sosów, dipów czy innych przysmaków kuchni arabskiej. Zaczynam od sezamu. Muszę mieć ziarna sezamu. Mam tutaj nieuprażony sezam. Będę potrzebowała jedną szklankę. Moja szklanka ma 200 ml i tą szklanką będę odmierzać wszystkie składniki. Rozgrzewam patelnię suchą, bez tłuszczu i kiedy jest mocno gorąca, wsypuję sezam. Rozprowadzam równomiernie na dnie i cały czas mieszając prażę na małym ogniu, tak żeby ziarna delikatnie się zrumieniły. Idzie to naprawdę raz, dwa, trzeba uważać, żeby nie przypalić. Kiedy ziarna są zrumienione, a kuchnię wypełnia wspaniały zapach prażonego sezamu, szybko zdejmuję go z patelni. Przekładam go na talerz bądź od razu do blendera, po to, żeby już zatrzymać prażenie i zaczynam miksować. I teraz tak, najlepszy byłby tutaj blender kielichowy. Można skorzystać też z ręcznego, ale można też skorzystać z takiego blendera żyrafy z długim, wąskim naczyniem. W każdym przypadku powinno się udać. Ja dzisiaj pokazuję w takim, jak widać. Powoli, stopniowo dolewam olej. To może być olej sezamowy lub inny roślinny, na przykład, nie wiem, słonecznikowy. Kilka moich znajomych próbowało też z olejem lnianym, ale część z nich mówiła, że pasta jest zbyt gorzka, więc akurat lnianego nie rekomenduję. Możecie spróbować, ale to tak na własne ryzyko. Jeśli chodzi o ilość, to na szklankę ziaren sezamu dolewam mniej więcej 2-3 łyżki tego oleju, czyli jakąś 1/5 tej szklanki, którą odmierzałam sezam. I blenduję długo, jakieś 4-5 minut, tak naprawdę do czasu, kiedy wszystkie ziarna zostaną dokładnie zblendowane i pasta będzie taka właśnie aksamitna i gładka. Co jakiś czas zatrzymuję blender i zdejmuję pastę z boków po to, żeby równomiernie się zblendowała. Oczywiście im dłużej blendujemy, tym pasta będzie bardziej jednolita i gładka. Na początku pasta jest gęsta, idzie to opornie, ale spokojnie, cierpliwości, nie trzeba nic dolewać, ona za chwileczkę się zrobi rzadsza, tylko cierpliwie blendujemy naprawdę dość długo. Ja potem pod koniec już przechylam pojemnik i blender tak ukośnie i cały czas trzymam na włączonym na szybkich obrotach i wygląda to tak, zobaczcie od góry.
Widać, że zaczyna to coraz bardziej przypominać taką klasyczną tahini. No i gotowe. Tak to wygląda. Pachnie wspaniale. Tak przygotowaną tahini można przechowywać w lodówce nawet kilka miesięcy. Próbowałam 2-3 miesiące i było ok, dłużej nie próbowałam. No i zużywam na bieżące potrzeby. Jeśli po wyjęciu z lodówki będzie taka rozwarstwiona, bo ten olej może się trochę rozwarstwiać, wystarczy pastę zamieszać i zużywać tak jak potrzebujemy. Jeśli chodzi o takie praktyczne informacje, to z tej ilości, czyli ze szklanki sezamu, to jest mniej więcej 300-400 gramów. Otrzymujemy tyle tahiny, żeby starczyło nam powiedzmy na dwa humusy. Z takich bardziej standardowych zastosowań to już widzieliście tahinę w humusie, tam jest jednym z kluczowych składników, ale można też na przykład wykorzystywać do różnego rodzaju sosów czy dipów i jak wspomniałam wcześniej przysmaków kuchni arabskiej. Można na przykład w takiej najprostszej wersji posmarować ciemne razowe pieczywo miodem, na to zmiażdżony ząbek czosnku i na wierzch tahini. No coś przepysznego, a przy tym samo zdrowie. A jeśli na przykład chcecie otrzymać taką pastę chałwową, sos chałwowy, także na przykład do smarowania pieczywa, krakersów i tak dalej, to wystarczy pomieszać tahinę w proporcjach 1 do 1 z płynnym miodem, łyżka pasty i łyżka miodu, dokładnie wymieszać. No i posmakujcie, to jest po prostu czysta chałwa, coś pysznego. Lubię tym posmarować chrupkie pieczywo i podać dzieciom na kolację. Pyszne i zdrowe. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Gorąco zachęcam do wykorzystania. Wiadomo, tahinę można kupić też gotową, ale domowa równie dobra, często tańsza. No i wiemy, co jemy. Smacznego!